Witam serdecznie. Przygotowałam dla Państwa dzisiaj krótkie wystąpienie na temat prognozy według metody Flying Star chińskiego Feng Shui na rok dwa tysiące dwudziesty. W zasadzie jest to rok szczura, który trwa do lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I chcę króciutko powiedzieć o zmianach energetycznych, które w tym roku nastąpią. W Chinach, w Chinach, szczególnie w krajach, gdzie zachowała się tradycja klasycznego chińskiego feng shui, początek roku według kalendarza księżycowego jest zmienny. On w tym roku, w tym roku początek roku szczura był dwudziestego piątego stycznia, natomiast od piątego lutego zmienia się energia według kalendarza słonecznego i to jest podstawą do obliczeń, które od lat stanowią największą tajemnicę Chińczyków, a przynajmniej tych Chińczyków, którzy wyemigrowali z Chin komunistycznych i rozprzestrzenili tą niesamowitą wiedzę na całym świecie. Ja przygotowuję takie prognozy od kilku czy kilkunastu już lat i one pokazują, jak zmienia się energetyka w naszym domu, ponieważ każdy dom, każde mieszkanie, właściwie każdy pokój, w którym przebywamy, zwłaszcza w którym śpimy, jest czymś w rodzaju baterii energetycznej i my, my jesteśmy chodzącą baterią, ponieważ jesteśmy wypełnieni wodą w, co najmniej w siedemdziesięciu procentach i bardzo czule odbieramy energie, które płyną z różnych kierunków świata, które są wypadkową, nazywane są chi przez Azjatów, natomiast one w pewnym stopniu są kombinacją pola magnetycznego Ziemi i promieniowania kosmicznego i, i zachowują się jak wiatry wiejące po powierzchni Ziemi. W którym miejscu nie przebywalibyśmy w danym roku, będziemy odbierać podobnie te wiejące z różnych kierunków delikatne wiatry elektromagnetyczne. Chińczycy zaczynają tego typu działania, czyli zmianę remediów w domu i analizę mieszkania pod kątem rocznych energii od wyszukania części domu, które są najbardziej niebezpieczne na dany rok i w tych zaczyna się zwykle od likwidacji niebezpiecznych skutków, czyli wytropienia miejsca, które może w danym roku być dla nas trochę niebezpieczne. Stawia się tam lub wiesza remedia, proste rzeczy, które stanowią odprowadzenie energetyczne tej, tej szkodliwej energii, a następnie przechodzi się do części domu, które są na dany rok pozytywne, korzystne i wtedy próbujemy znaleźć sposób, żeby przebywać tam jak najwięcej, żeby wzmocnić te miejsca kolorami, ewentualnie ruchomymi przedmiotami. Także opowiem króciutko, jak to na ten rok wygląda.
Ta metoda jest niestety kilkuczłonowa i właściwie, żeby te zmiany wprowadzać, dobrze byłoby znać stałą mapę domu, w którym dział-, w którym mieszkamy. Natomiast jeżeli nie macie Państwo takiej stałej mapy, bo ona jest, jest to dość skomplikowane zrobienie tego, ale istnieją już programy, w których można sobie to wyliczyć, tylko to bardziej skomplikowana kwestia, nie będę o tym dzisiaj mówić. Natomiast te zmiany roczne możemy zastosować w każdym budynku, w każdym biurze, w każdym pokoju i to jest w miarę proste. Tak więc w tym roku, w roku, w roku szczura, najbardziej niebezpieczny będzie sektor wschodni, bo częstotliwość, która powoduje wypadki, problemy, problemy finansowe, przynosi, będzie w tym roku, ten wiatr jakby będzie wiał od strony wschodniej i w tym sektorze domu, jeżeli budynek podzielimy na osiem części według osi północ-południe, powinniśmy stosować remedia. I remedia, jakie używamy w przypadku kierunku wschodniego i tej częstotliwości, która nazywa się Five Yellow, pięć, Ziemia pięć, to są metalowe przedmioty. Mogą to być metalowe dzwonki składające się z sześciu rurek pustych w środku. Może to być również woda z solą i sześcioma monetami położonymi na, na wierzchu soli, albo inne metalowe przedmioty, które mamy w domu, z tym, że te dzwonki z pustymi rurkami działają najlepiej. I to jest taki kierunek, który, którym jeżeli mamy w tym miejscu wejście, to możemy w tym roku odczuwać bardzo silnie problemy finansowe, bo jest to kierunek, który może nawet spowodować bankructwo, jeżeli nie zrobimy żadnych zabezpieczeń, a pod koniec roku, powiedzmy, jeżeli mamy tam główne wejście, to czy jeśli to jest firma, to rzeczywiście może mieć duże problemy. Natomiast jeżeli śpimy w tym kierunku, to mogą powstawać możliwości wypadku, czyli po prostu będziemy bardziej zmęczeni, będziemy, będziemy spać gorzej, możemy czuć się źle i wtedy, będąc mniej uważnymi, łatwiej przyciągamy do siebie jakiekolwiek różne wypadki, stłuczenia, czy to czy mogą to być wypadki samochodowe. Jeżeli śpimy w dobrym sektorze domu, to te wypadki będą niezbyt, powiedzmy, że ich skutki nie będą bardzo niebezpieczne. Gorzej, jeżeli w sektorze wschodnim już panuje energia, która jest nie za korzystna, to wtedy mogą to być wypadki trochę bardziej ciężkie. Kierunek, drugi kierunek niebezpieczny w tym roku to jest kierunek południowy i z kierunku południowego będzie działać energia, która powoduje choroby. Tak więc lepiej nie spać w tym miejscu. Jeżeli mamy możliwość zmiany pokoju sypialnego czy przesunięcia łóżka, to radzę wysunąć się z takiego miejsca i przenieść się ze spaniem gdzie indziej.
Następny kierunek niezbyt korzystny to jest kierunek północny i kierunek północny to w tym roku nazywa się to w tej metodzie gwiazd, wędrujących gwiazd, nazywa się ten kierunek kierunkiem konfliktu i agresji. To jest sektor domu, jeżeli tam będą spały dzieci, mogą zrobić się bardziej kłótliwe, jeżeli dorośli, to mogą mieć problemy w pracy, mogą stać się bardziej agresywni. Jest to po prostu częstotliwość, która oddziaływuje na meridian wątroby i możemy przez to być bardziej drażliwi. W tym sektorze dobrym, dobrym remedium będzie wszystko, co jest związane z elementem ognia, czyli będzie to na przykład kolor czerwony, mogą to być przedmioty trójkątne. Nie mogą to być żadne kwiaty czerwone, ponieważ one mogą tylko zwiększać problem powstający w tym miejscu, więc kartka nawet czerwonego papieru, czy czerwona poduszka, czy czerwony dywanik powinno w, po prostu pomóc w tym wypadku. Trzeci niekorzystny kierunek to jest w tym roku centrum domu. W centrum każdego domu będziemy mieli panującą energię siedem metal, która powoduje problemy, które dotyczą metal, metalu siedem i one są bar- najbardziej związane z, z źle podpisanymi umowami, z problemami prawnymi, z oszustwami, możemy zostać oszukani. Remedium na, na energię siedem metal stanowi woda i rośliny. Czyli możemy postawić w tym sektorze domu trzy rośliny. Jeżeli nie mamy tam miejsca, to najsilniej działające remedium to są po prostu trzy pędy bambusa w szklanym naczyniu. Generalnie energia, która panuje na dany rok w środku domu, w pewien sposób determinuje też, co się z nami będzie działo w takim roku. Jeżeli centrum domu jest otwarte i aktywne, to bardziej możemy odczuć skutki tej energii siedem metal w roku dwa tysiące dwudziestym. Jeżeli część, ta część mieszkania jest bardziej zamknięta, to nie będzie nas to dotyczyło. Przejdę teraz, a, a nie podałam jeszcze remedium na sektor południowy, który jest związany z chorobami. I w, w sektorze południowym najlepiej działa jako remedium metal, okrągłe metalowe przedmioty. Tradycyjnie stosuje się metalowe chińskie monety okrągłe z kwadratową dziurką, w środku wiesza się sześć takich monet. Wszystko, co jest związane z metalem, to jest liczba sześć, okrągłe przedmioty, metal to, to są remedia w części domu, która jest, znajduje się od południa. Następne, następne gwiazdy, lecące gwiazdy, które w tym roku będą aktywne, to są tak zwane neutralne, czyli nie one, one mogą być w innym okresie czasu aktywne i korzystne. W dwa tysiące dwudziestym roku będą to częstotliwości, które będą bardzo intensywnie panować w sektorze południowo-wschodnim, metal sześć, i następnym sektorem, który jest neutralny i jest, jest może, może być korzystny, może być niekorzystny w zależności od sytuacji. To jest sektor południowo-zachodni. Na południowym wschodzie będzie aktywna częstotliwość metalu i tam możemy jako remedium używać naczyń z wodą albo niebieskiego czy czarnego koloru. I ta, ta energia jest ciekawa, ona w pewnym stopniu bardzo silnie wpływa na to, że ludzie śpiący w takim sektorze czy pracujący mogą, osiągają łatwo duży autorytet w swoim otoczeniu. Natomiast jeżeli śpimy w tym sektorze, to w niektórych miesiącach możemy mieć problem z chorobami związanymi z głową albo z nogami. Od południowego zachodu z kolei panuje częstotliwość, która jest nazwana taką romantyczną gwiazdą, cztery drewno, i ona z kolei wpływa na to, że powsta-, powstają, jeżeli śpimy w takim miejscu, czy dużo przebywamy, powstają dookoła nas plotki i skandale. Natomiast jest to też gwiazda, tak zwana gwiazda romantyczna, która i wpływająca na dobre wyniki w nauce u dzieci albo u ludzi piszących i jest gwiazdą, gwiazdą literatów. A więc jeżeli mamy, jeżeli w domu czy w pracy zajmujemy się pisaniem tekstów, to ten południowy zachód w tym roku powinien być bardzo korzystny dla nas. Z kolei najbardziej, najbardziej w tym roku korzystne miejsca to, to będą sektory zachodnie, czyli zachód i południowy zachód oraz sektor północno-wschodni. I jeżeli mamy taką możliwość, żeby możemy przesunąć nasze łóżko, czy przekręcić go i spać głową w tych kierunkach, to będzie to zdecydowanie najlepsze na ten, na rok dwa tysiące dwudziesty. Jeżeli mamy wejście do domu w, sek-, w jednym z tych sektorów, to zwłaszcza, zwłaszcza jeżeli będzie to sektor zachodni czy południowo-zachodni, to odczujemy ten rok jako lepszy finansowo. Jeżeli firma jest skierowana wszystkimi oknami czy wejściem głównym na te kierunki, to też jest to zdecy-, zdecydowanie dobry rok finansowo dla, dla firmy, która się mieści w takim właśnie budynku. W tych, w sektorach zachodnich i północno-zachodnim i zachodnim elementami, które wpływają na stymulowanie tej energii, są na przykład rośliny. W obydwu sektorach możemy postawić dodatkowe rośliny, możemy użyć koloru zielonego, możemy użyć też koloru czerwonego. Sektor, sektor zachodni jest bardziej związany z energią ognia, więc tam można użyć również kryształy, ponieważ one w jakiś sposób stymulu-, tą energię ognia nieco niwelują jej negatywne skutki.
Chcę jeszcze powiedzieć krótko o mm, tym, w jakich kierunkach w danym roku należy podróżować, bo to jest też powiązane z, jest to właściwie japońska numerologia, ale ona wiąże się z metodą lecącej gwiazdy i z kierunkami, które są używane w tej metodzie, które są korzystnymi na dany rok i niekorzystnymi. I jest to też związane z kierunkiem tak zwanego Wielkiego Księcia, czyli jest to tak jakby kierunek Jowisza na, na, na nieboskłonie w danym roku. I to mówi się, że te nie należy podróżować, jeżeli wiemy, jaki jest kierunek Jowisza na dany rok, to podróżowanie w kierunku aktywnego Jowisza i, kierunku, i przeciwnym do niego kierunku może być niebezpieczne i wtedy trzeba dodatkowe zabezpieczenia przed podróżą zrobić, żeby nie ulec jakimś wypadkom czy nie mieć problemów. I ten, na, w tym roku kierunek południowy jest właśnie kierunkiem y, księcia, księcia Jowisza na Taisui, na, na nieboskłonie, a kierunek północny, ponieważ jest to podróżowanie w przeciwnym kierunku do Wielkiego Księcia, też może być niebezpieczny i może się tak zdarzyć, że jeżeli jeździmy na przykład prostą drogą, która dokładnie przebiega w osi północ-południe, to można to tak interpretować, że możemy mieć niebezpieczeństwo zderzenia front, frontowego, jeżeli jedziemy na południe, jeżeli jedziemy drogą na północ, to może na nas coś najechać od tyłu. Czyli to są po prostu bardziej ukryte niebezpieczeństwa, które wydarzają się z tyłu za naszymi plecami. I drugi niebezpieczny kierunek na dwa tysiące, dwa tysiące dwudziestym roku to jest kierunek wschodni, tam gdzie jest ta niebezpieczna gwiazda pięć Ziemia. A więc wszelkie podróże, jeżeli chodzi o kierunek Taisui, to jest to wąski zakres południa i północy, jest to dokładnie oś północ-południe. Natomiast, natomiast cały sektor czterdzieści pięć stopni kierunku wschodniego będzie kierunkiem niebezpiecznym w tym roku, jeżeli jedziemy w tamtym kierunku. I z kolei jeżeli jeździmy w kierunku wschodnim, dość, jedziemy na przykład, wybieramy się w dłuższą podróż, dokładnie na wschód, to też należy uważać, bo mogą nas spotkać niebezpieczeństwa, które są jakby niespodziewane i zdarzą się od tyłu. To są takie drobne rytuały, które w Japonii kiedyś swego czasu były bardzo przestrzegane, tam specjalne rytuały robiono oparte, wszystko, wszystko to było oparte na filozofii pięciu elementów, że jeżeli mamy po prostu naszym niebezpiecznym kierunkiem jest pięć ziemia, to w jakiś sposób, żeby, żeby na przykład zapobiec wypadkom, to robiono pewne rytuały związane właśnie z pięcioma elementami i na przykład było to związane z rośliną, roślina jest, drewno jest elementem, który niszczy ziemię i wtedy po prostu czytałam o takich rytuałach związanych z gałązkami że po prostu trzy gałązki rzucamy w stronę naszego kierunku podróży. To jest cała, cała dodatkowa historia i kiedyś o tym opowiem, natomiast faktem jest, że jeżeli wybieramy się w podróż, to fajnie jest sprawdzić sobie te kierunki, jeżeli interesuje nas ogólnie ta metoda lecącej gwiazdy i, i feng shui, bo rzeczywiście możemy uniknąć wypadków. Jest też taka metoda, która polega na tym, że zabieramy ze sobą, jeżeli urodziliśmy się na przykład w roku konia, to w, w tym roku możemy mieć trochę więcej problemów, bo koń jest antagonistą szczura i znajduje się po przeciwnej stronie znaków zodiaku. I jeżeli jedziemy gdzieś w podróż na południe czy na północ, no to lepiej mieć przy sobie kogoś, przyjaciela czy partnera, który jest na przykład urodzony w roku bawołu, ponieważ bawoły zdecydowanie będą miały dobry rok w roku szczura. I co do astrologii, to bardzo ważne jest, jeżeli interesuje nas astrologia chińska, interpretacja wszystkich elementów horoskopu, czyli naszej daty w odczytanej w kalendarzu Xia, ponieważ zarówno godzina urodzenia, jak i dzień, jak i miesiąc są bardzo ważne. I jeżeli nawet urodziliśmy się w roku konia, to nie należy się obawiać, bo y, prawda jest taka, że jeżeli zdarza się nam rok klesz, czyli rok tego przeciwnego znaku, to tylko dla części ludzi urodzonych w roku konia może to być problem, bo jeżeli element wody jest naszym korzystnym elementem, a to wynika z dokładnej analizy horoskopu Four Pillars, cztery filary przeznaczenia, to być może będzie to rok na, y, bardzo ważny w naszej karierze, bo woda pomoże nam na przykład zdobyć wyższe stanowisko albo więcej zarobić. I z tą interpretacją y, rzeczywiście najpierw trzeba sprawdzić wszystkie, wszystkie elementy horoskopu, żeby móc powiedzieć, czy rok będzie szkodliwy, czy, czy będzie trudny dla nas, czy będzie łatwy. Jest też, y, co jest bardzo fajne w astrologii chińskiej i wszystkich tych metodach, które się stosuje w feng shui, że one podają natychmiast rozwiązanie na problemy. Że jeżeli możemy mieć problemy wynikające z tego, że, że jesteśmy na przykład urodzeni w roku królika czy w roku, w roku konia, które to znaki będą bardziej miały ciężki rok, bardziej cię, znaczy rok będzie trudniejszy w roku szczura, to chińska astrologia podaje natychmiast lekarstwo, że noszenie przy sobie wizerunku tak zwanego przyjaciela szczura, czyli bawołu, innego znaku zodiaku, ono może zminimalizować skutki negatywne. I można to, można to właściwie interpretować na zasadzie, że z jednej strony mamy intencję, żeby się chronić i nosząc ten, tą figurkę bawołu przy sobie dajemy sygnał naszej podświadomości, że będziemy bardziej chronieni. Z drugiej strony działa to też na zasadzie pięciu elementów i symboliki. No i ten symbol bawołu w tym roku może być bardzo pomocny. A więc jeżeli jesteśmy urodzeni w roku królika czy w roku w roku konia, to możemy przy sobie na biurku mieć figurkę bawołu, możemy nosić taki wisiorek, możemy mieć wizerunek bawołu gdzieś powieszony na ścianie. Wszystkie chwyty są dozwolone, a chodzi tylko o to, żeby się zabezpieczać przed drobnymi niebezpieczeństwami, które wynikają z tych wędrujących w przyrodzie częstotliwości. Bardzo ważne też jest zwrócenie uwagi na kierunki spania, bo te kierunki, które pokazywałam metody Flying Star, one dotyczą też kierunków siadania przy biurku i spania. I w zasadzie, jeżeli wybieramy miejsce, jeżeli możemy mieć wpływ na to, że jak ustawione jest nasze biurko, kiedy pracujemy, to też zdecydowanie unikamy siadania w kierunku wschodnim w tym roku i, i w kierunku południowym. Z drugiej strony też ważne, żeby nie siedzieć tyłem do kierunku Wielkiego Jowisza, czyli ogólnie oś północ-południe w tym roku jest kiepska i staramy się nie, nie siadać ani tyłem, ani przodem w, w tym kierunku. Szukamy możliwości siadania twarzą w innych kierunkach. Natomiast co do spania jest to bardzo ważne ze, ze względu na nasze zdrowie, bo kierunek siadania przy biurku ma bezpośredni wpływ na to, jakie rezultaty osiągamy w pracy, jeżeli ciągle siedzimy w jednym miejscu. Natomiast kierunek spania to chodzi o to, że nasza czakra, czakra korony odbiera energię przez wszystkie godziny snu, czyli jest to powiedzmy siedem osiem godzin na dobę. I jeżeli jesteśmy skierowani w jednym z tych korzystnych kierunków, to zdecydowanie będziemy odczuwać dobre skutki energii w tym roku. Jeżeli śpimy w jednym z, nawet jeżeli śpimy w dobrym sektorze, a nasza głowa jest skierowana w, w kierunku niekorzystnym, to możemy mieć problemy, drobne wypadki, jakieś stłuczenia, zadrapania, możemy mieć po prostu więcej też przykrości, które nas spotykają w danym roku i mieć gorsze rezultaty w pracy. Ym, Z tymi z lecącą gwiazdą związane jest oczywiście jeszcze, jeżeli chcielibyśmy dokładnie analizować budynek, no to musimy najpierw mieć zrobioną mapę, tak jakby mapę energetyczną budynku, która istnieje tam, panuje na stałe od momentu zbudowania budynku i te, te rzeczy interpretuje się na bazie y, okresów dwudziestoletnich, kiedy to, y, kiedy po prostu co dwadzieścia lat zmienia się energia i budynki zbudowane powiedzmy przed dwa tysiące czwartym roku mają zupełnie inny układ wewnątrz, nawet jeżeli są skierowane w tym samym kierunku, a jeżeli budynek jest zbudowany między dwa tysiące czwartym a do obecnego momentu, to jego bazą analizy będzie tak zwana baza osiem. W każdym razie co dwadzieścia lat zmienia się ta energetyka i budynek, który powstaje w jakimś okresie dwudziestoletnim, po prostu zatrzymuje energię danego okresu i to już jest ta mapa stała, energetyka stała budynku, którą zachowuje na zawsze do momentu rozbiórki czy jakiegoś gruntownego remontu. I na to wszystko nakładamy potem właśnie te gwia-, tak zwane gwiazdy roczne. Jeżeli ktoś chce, chce bardziej być dokładny, to można jeszcze brać pod uwagę zmiany energetyczne miesięczne i nakładać sobie tego typu właśnie analizy związane z po prostu z krążeniem energii na kwadracie Lo Shu co miesiąc i wtedy powstają tak zwane kombinacje gwiazd i można, można się bawić w to, jak, jakie wpływy spotykają nas z zewnątrz i przed nimi się po prostu lepiej chronić. Myślę, że to tyle na dzisiaj i dziękuję bardzo. Zapraszam do współpracy. Robię takie kalendarze, które, które można kupić u mnie i po prostu samodzielnie nałożyć sobie na plan własnego mieszkania i wyszukiwać miejsca do spania i do, i do pracy. Dziękuję bardzo.